It was known as the Fiat plant as a cover to perhaps divert attention from the fact that during the Vietnamese War, we were building the largest plant in the world.
Być może fabryka Fiata była jedynie przykrywką dla faktu, że pomagaliśmy Rosjanom budować największą na świecie fabrykę.
It covers 36 square miles.
Około 66 mil kwadratowych.
We were building for the Soviets with American equipment, the largest plant in the world.
Budowaliśmy dla Rosjan przy użyciu amerykańskiego wyposażenia największą fabrykę na świecie pod
And so it's called the Italian Fiat plant, and I think this was a blind.
And so they were building their trucks and armored personnel carriers and other things that could be used then for warfare in South Vietnam.
przykrywką Fiata. A więc budowaliśmy ciężarówki, pojazdy transportowe na potrzeby południowego Wietnamu.
We knew that the Kama plant had military potential.
Wiedzieliśmy, że fabryka Kamaz ma potencjał militarny.
In 1972, I wrote it in National Suicide.
W 1972 roku powiedziałem o tym w National Suicide i w Miami Beach.
I said as much in Miami Beach in 1972. This plant has military potential. It can produce military vehicles.
Ta fabryka ma potencjał militarny.
We knew it.
Wiedzieliśmy o tym.
And of course, today in Afghanistan, we find that the Kama vehicles that are there in Afghanistan today from the Kama plant, built by American and Italian companies.
A dziś widzimy ciężarówki Kamaz w Afganistanie. Zbudowane w fabryce Kamaz przez włoskie i amerykańskie firmy.
And it was after you brought out this information that efforts were made to suppress your book, National Suicide, and your other studies?
Czy po opublikowaniu tych wiadomości odczuł pan jakieś naciski, by wycofać książkę i inne pana badania?
Yes, because I was bringing out the fact that the Kama railroad plant had military potential, that we were MIRVing the missiles with the Bryant chucking grinder equipment, and of course other facts along these lines.
Tak, ponieważ mówiłem o potencjale militarnym fabryki Kamaz, o wprowadzeniu technologii MIRV dzięki komponentom Bryant Checking Ginger, jak i wielu innych faktach z tym powiązanych.
And what sort of pressure was brought to bear upon you? What sort of pressure was brought to bear upon the publisher of your book, National Suicide?
Jakiego rodzaju naciski spotkały pana i pana wydawcę w związku z książką National Suicide?
There was a pressure on the publisher to prevent publication, to stop publication.
Był wywierany wpływ na wydawcę, by zaprzestał publikacji.
He refused to do so.
On jednak nie poddał się presji. Jeśli chodzi o mnie, to najpierw chciano, abym wycofał się z publikacji, a potem zamiast działań zwodniczych stwierdzono w Instytucie Hoovera,
This pressure brought upon me first to withdraw the book, and then a rather deceitful sort of pressure. It was claimed at the Hoover Institution that I had plagiarized Volume 3 of my Western Technology series, which was being published by Stanford University.
że dopuściłem się plagiatu w trzecim tomie Western Technology, które zostało opublikowane przez Uniwersytet Stanford.
Well, firstly, I challenged them to point out the plagiarization, and nobody could find even two sentences that matched up.
Oczywiście poprosiłem o wskazanie miejsca plagiatu i nikt nie był w stanie wskazać dwóch zdań, które byłyby plagiatem.
But then I pointed out that I cannot plagiarize my own work. I hold the copyright on both books, and nowhere in the world can I plagiarize myself.
Potem wyjaśniłem, że przecież nie mogę dopuścić się plagiatu
That's a logical impossibility.
względem moich własnych książek.
And then gradually it built up over the following years that my research was perhaps going a little out of what was perhaps required or welcome would be a better word, and it should be confined within more narrow boundaries.
A potem w ciągu kolejnych lat okazało się, że kierunek moich badań nie był do końca zgodny z tym, co byłoby tam mile widziane. I w związku z tym w 1975 roku opuściłem Instytut Hoovera i stałem się niezależnym pisarzem.
And at that point in 1975, I left the Hoover Institution, and since then I've become an independent author, and I can publish what I want to publish.
Mogę publikować teraz to, co chcę.
Do you know of any other instances where efforts were made to suppress publication of books through the Hoover Institute?
Czy wie pan o jakichś działaniach wywieranych na Instytut Hoovera, które miałyby powstrzymać wypuszczenie na rynek niewiarygodnych publikacji?
I know of one example, one I was personally aware of, and that was Julius Epstein's book on Operation Killclaw, which is a very important book on the treatment of Russian prisoners of war in Germany after World War II.
Mogę podać jeden przykład. Chodzi o książkę Juliusza Epsteina Operation Keyhole. Bardzo ważna pozycja. Dotyczyła traktowania rosyjskich więźniów wojennych w Niemczech po II wojnie światowej.
This book was in manuscript for several years, and he was not allowed to publish it.
Ta książka pozostawała w rękopisie przez wiele lat, a autor nie dostał pozwolenia na jej opublikowanie.
I heard that firsthand from Julius.
Right, and eventually it was, of course, brought out.
Wiem o tym z pierwszej ręki od Juliusza.
It was at
Ale w końcu została wydana.
Another example I can give you is my own Western Technology series.
Innym przykładem jest moja książka Western Technology, tom trzeci, który przeleżał rok przed wydaniem, a to z kolei kosztuje ogromne pieniądze, żeby wstrzymać książkę przed wypuszczeniem na rynek.
The third volume of that was held in galleys for 1 year. Now, it costs a lot of money to hold a book in galleys because when a book is in galleys, you want to get it out on the market to start recouping your investment.
Bo chodzi o to, aby jak najszybciej dopuścić publikację do sprzedaży, aby zaczęły zwracać się zainwestowane pieniądze.
That book was held in galleys for 1 year because it was not politically wise or acceptable to publishers at that time, even though it was an academic work.
A moja książka przeleżała rok z powodu swojej ówczesnej niepoprawności politycznej.
Now, you've done some fascinating studies on the Trilateral Commission.
Przeprowadził pan bardzo ciekawe badania na temat Komisji Trójstronnej.
Can you tell us about the Trilateral Commission?
Czy mógłby pan coś na ten temat powiedzieć?
The Trilateral Commission is a private organization founded by David Rockefeller in 1973.
Jest to prywatna organizacja założona przez Davida Rockefellera w 1973 roku.
It was essentially financed by Rockefeller and several foundations, Kettering Foundation, Danforth Foundation, Ford Foundation.
Była finansowana głównie przez Fundację Rockefellera, Keplera Forda,
Ford Foundation was a very major contributor.
która była jedną z ważniejszych dawców.
And the stated objective is to encourage discussion amongst what they call the trilateral regions.
Jej głównym celem jest zachęcenie do rozmów w trzech regionach.
I should point out that of the 300 members, 1/3 come from the United States, 1/3 from Japan, and 1/3 from Europe.
Pośród 300 członków 1/3 pochodzi ze Stanów, 1/3 z Japonii, 1/3 z Europy.
But in effect, I find that the actions of the Trilateral Commission are very much self-interested on the part of the international banking community in New York.
To, co udało mi się odkryć, to to, że działania komisji są skoncentrowane wokół Międzynarodowego Komitetu Bankowego w Nowym Jorku.
Now, as far as the Trilateral Commission's influence on the American government is concerned, it's been said that there is a very excessive representation of the Trilateral Commission in Jimmy Carter's cabinet and in Jimmy Carter's administration.
A jeśli chodzi o wpływy Komisji Trójstronnej na rząd Stanów Zjednoczonych, wygląda na to, że w gabinecie i dziale administracyjnym Jimmy'ego Cartera jest wielu członków Komisji Trójstronnej.
Well, excessive is rather an understatement.
Wielu to za mało powiedziane.
I think there's some 200 million people in the United States, and there are only 77 trilateral members who are American.
Na 200 milionów ludzi w Stanach jedynie 77 osób należy do komisji.
Out of that 77, I counted no fewer than 18 trilateralists.
Naliczyłem 18 osób w gabinecie.
That's about 1/3 of the trilateral American trilateral contingent turns up in the Carter administration.
Okazuje się więc, że 1/3 amerykańskich członków Komisji Trójstronnej znajduje się w gabinecie Cartera.
Mr. Carter himself is a trilateral, Mr.
Pan Carter, Mendel, Brown, Blumenthal
Mondale, Mr. Brown, Mr. Vance, Mr. Blumenthal, Mr. Brown, Secretary of Defense. In other words, they occupy all the senior cabinet and sub-cabinet posts.
zajmują wszystkie wyższe stanowiska, także w departamentach obrony.
In fact, there's some key committees, intelligence and defense committees, which are only comprised of trilaterals.
Podsumowując, mamy tutaj 77 członków wybranych przez jedną osobę, Davida Rockefellera,
So here you've got 77 Americans selected by one man, David Rockefeller, who's chairman of Chase Manhattan Bank, and you find that they turn up in key controlling positions in Washington under the Carter administration.
szefa głównego General Chase Manhattan Bank, którzy zajmują kluczowe stanowiska w Waszyngtonie w trakcie rządów Cartera.
And would this suggest to you that perhaps we do not select the government, that it is selected by these people who work behind the scenes?
Czy sugeruje pan, że tak naprawdę nie wybieramy rządu, że jest on wybierany przez tych zza sceny?
You can come to no other conclusion. If you look today who's running for office, you find Mr.
No cóż, wystarczy spojrzeć na to, kto sprawuje obecnie władzę.
Bush is a trilateral, you find Mr. Anderson is a trilateral, Mr.
Pan Bush, Anders, Carter należą do komisji.
Carter's a trilateral.
We find articles appearing in Newsweek magazine, Time magazine, U.S.
W gazetach typu Newsweek, Times znajdujemy artykuły,
News and World Report, many of the major media telling us there's really nothing to be concerned about from the Trilateral Commission.
w których jesteśmy zapewniani, że nie powinniśmy mieć żadnych obaw wobec Komisji Trójstronnej.
Is there any interlock between the Trilateral Commission and the major media in the United States?
Czy jest jakieś powiązanie między komisją a głównymi mediami w Stanach?
Yes, there is an interlock, particularly in the news media, for The Chicago Sun-Times, the executive editor there, James Haughey, is a trilateral.
Tak zwłaszcza w dziennikach. Na przykład redaktor naczelny chicagowskiego Sun-Times, James Haughey, jest członkiem komisji.
You'll find Sol Linowitz is a director of Time magazine.
Dyrektor Timesa również, dyrektor CBS.
And I think, yes,
Jak widać, na pewno komisja ma wpływy na media.
Henry Schacht is a director of CBS. So there very definitely is an interlock between the trilaterals and the media.
Zapewne dlatego bagatelizują tam wpływy Komisji Trójstronnej na obecny rząd.
And perhaps this is the reason then that you rather play down the influence of the Trilateral Commission on contemporary American government.
Yes, I had a computer survey made of all articles that have been printed on the Trilateral Commission since 1973.
Tak swojego czasu zrobiłem komputerowy przegląd artykułów poświęconych komisji, które ukazały się od 1973 roku.
I could find worldwide only 73 articles.
Okazało się, że na świecie opublikowano ich zaledwie 73.
Now, what's the relationship between the Trilateral Commission and the Council on Foreign Relations?
Jakie powiązanie jest między członkami Komisji Trójstronnej?
Well, of course, the Council on Foreign Relations is a much older organization founded in 1920. I did a study in which I compared trilaterals with or without membership in the CFR, Council on Foreign Relations.
Przeprowadziłem badania, w których porównałem członków komisji z członkami organizacji.
I find there's something over 50% overlap.
Około 50% nazwisk się pokrywało. Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.